Wagusiu, misiaczku. Cześć kochani. Cześć misiaczki przecudowne. Robimy wasze czytanko na luty. No, no już luty, wiem, wiem, wiem. Na luty. Kochani, relacje, yy, praca, pieniądze, najlepsze do osiągnięcia. Czekajcie chwilę. Jest okej? Jest okej. Najlepsze do osiągnięcia. Kurde. Sorry. I wy z każdym znakiem. I wy z każdym znakiem. No, no takie buty. Już robimy, już lecimy z waszym czytankiem, Wagusiu. Już lecimy. Waga. Luty. Waga na luty. Wagusia na luty. No. No i co? No i zaczynamy. Napijmy się herbatki. Łyczka małego. Kurde, jeszcze gorąca. Dobra. Relacje. Miłość, relacje. Zacznijmy od tego, dobra? Co Wagusia będzie czynić w relacjach w lutym? Co Wagusia będzie czynić w relacjach w lutym? Co czynicie, kochani? Bujacie w obłokach. Nadal. Albo ktoś buja za wami. Się buja. No, no to co za bujanie? Słuchajcie, jeżeli znacie, a znacie, a powiedziałam, jeżeli macie osobę, w sensie relacji, partner, partnerka, rzadziej dziecko, ale jeżeli się trzeba przyjrzeć dziecku dorastającemu, to też się przyjrzyjcie, ale osoba, która mogłaby brać narkotyki nawet. Nie jakieś ciężkie być może, ale no jakieś tam, albo jakiś alkohol. To to jest jedna rzecz, na którą trzeba uważać. Też ci, którzy wiedzą, że to może gdzieś być u was, bo jeżeli to nie jest wasze, to nie do was. Inna sprawa, która mogłaby się dziać w jakiejś relacji, to jest odlatywanie w inną stronę, czyli skupianie uwagi nie na tym, co trzeba. Czyli na przykład mamy na kanapie człowieka stabilnego i jakiegoś tam, nie wiem, lowelasa, lowelaskę gdzieś tam, gdzieś tam w chmurkach. No. Także no wy macie albo partner, partnerka mają, słuchajcie, przyjrzeć się, co takiego mogłoby was lub partnera, partnerkę lub kogoś z rodziny, z domu odwodzić od tego, co jest tu i teraz, na czym należałoby się skupić. A ci wszyscy, którzy nie mają tego typu sytuacji takiej rodzinnej, domowej. Ewentualnie bym się zastanawiała, czy wasza relacja jakaś obecna, która jest, czy ona jest na pewno stabilna, bo jest pokazane, że jest zawieszone coś w takiej stagnacji i nie ma żadnego kroku, mało tego, że nie ma kroku, nie wiadomo, gdzie iść dalej. Nie ma kroku, nie wiadomo, gdzie iść dalej, jest bujanie w obłokach, jakieś romanse. To tak nie bardzo to wygląda. Nie bardzo. I ktoś nie chce iść dalej, nie chce tego jakoś dalej rozwijać. No więc trzeba sobie zadać pytanie, czy to warto. No to tylko tyle mówię. Oczywiście może być takie coś, że waga robi to komuś. No to pewnie, że może być. W razie gdyby inny znak tego słuchał. Wiecie, czemu to jest robione? Bo ktoś ma rodzinę. Bo ktoś ma rodzinę. Albo ma po prostu gdzieś tam dom, czy coś tam z, z kimś innym. Więc to może być dosłownie tego typu sytuacja, że ktoś ma rodzinę, dzieci ym, i gdzieś tam jeszcze odlatuje w jakąś inną stronę. No, dosłownie. Ale no mówię, uważać na trunki, na jakieś substancje w razie gdyby było coś takiego, że, yy, że to mogłoby kogoś odwodzić od domu, od rodziny. No. Zajmowanie się jakimiś tam, jakimś tam piciem, czy narkotykiem jakimś, czy coś takiego. Choroby hormonalne, czy problemy hormonalne u kogoś również mogłyby być. Jeżeli ktoś marzy o jakimś zakupie, czy o jakimś, nawet jakimś takim dla upiększenia, w sensie urodowe jakieś takie, żeby coś sobie zrobić ze sobą. Ja nie wiem, ale ta karta rada trochę mówi zaoszczędź pieniądze. Nie wiem, na co byście chcieli te pieniądze wydać. Pytanie, czy to jest mądre i czy to nie jest za bardzo odlecenie gdzieś tam, gdzieś tam w jakieś chmurki. Ja wam tylko mówię, jakie mam karty, wy zrobicie, co będziecie chcieli. Zachować jakiś status quo. Nie porzucać na razie jakiejś sytuacji, która jest stabilna, jeżeli jest stabilna. Natomiast jeżeli sytuacja jest niestabilna i nie wynika z niej, że coś się zmieni w najbliższym czasie, trzeba się zastanowić, jak długo możecie pozostać w stagnacji. Wy się zastanówcie, jak długo możecie pozostać w stagnacji. No. Również trzeba uważać na, ym, na... Coś mam dzisiaj nie z tym. Źle ustawiłam ten mikrofon, mnie denerwuje trochę. Wiecie, na co trzeba uważać? Na... Yy, nie wiem, czemu chciałam powiedzieć zmęczenie w podróży, bo to nawet nie są karty zmęczenia w podróży. Nie wiem, czemu chciałam tak powiedzieć, ale coś a propos podróży. Jakaś iluzja. No senność, iluzja, senność. No teoretycznie może być. Uważać, uważać. No. Więc na przykład lepiej byłoby gdzieś nie jechać, jeżeli ktoś jest zmęczony, albo na przykład gdzieś odpocząć nawet dzień dłużej, czy gdzieś tam zatrzymać się na nocleg, niż jechać, jeżeli ktoś jest zmęczony. No to to taki dodatek dla was albo dla partnera, partnerki.
Singlątko, przecudowniątko, albo niedawno wyszło z relacji i próbuje się komunikować, albo ta osoba z wami się próbuje, czyli moglibyście próbować się komunikować z kimś, z kim już nie jesteście. Nie mam pokazane, że do siebie wrócicie. Dlatego pytanie, czy jeżeli to wy chcecie wyjść z jakimś tam kłapaniem do nich, czy to warto? To tylko takie pytanie, czy warto się do nich odzywać? Bo tu nie jest pokazane, że będzie jakiś specjalny powrót, ale może być też tak, że oni do was się odzywają. Może tak być. No. Nie, nie, nie za bardzo. Nie za bardzo. Ja nie wiem, kto to jest ten człowiek, czy to jest wasz były, była, czy to jest człowiek jakiś, który jest jakimś niespełnionym marzeniem, bo rozmawialiście, bo coś miało być, a potem się okazało, że nie może być. Ale to jest niespełnione marzenie. I to jest na ten moment przynajmniej, pamiętacie, to jest tylko luty, ale to jest trochę takie iluzoryczne i nieprawdziwe. I jeżeli ta osoba się do was odezwie, no bo luty, nie? I wam będzie składać jakieś tam, nie wiem, walentynkowe życzenia czy coś, to no fajnie, miło, ale potraktujcie to trochę tak pobłażliwie. Nie traktujcie tego za bardzo poważnie, bo tu cały czas powagi nie ma. No, nie ma. A jeżeli jesteście singlem, do którego nikt się nie odzywa, to być może wy gdzieś odlatujecie, czyli macie w głowie jakiś bliźniaczy płomień. Ja chcę, ja, ja tylko to przyjmę, nic innego nie przyjmę, tylko musi być płomień, musi być coś tam, musi być romantycznie. Być może trzeba będzie jeszcze się zastanowić nad tym, czego wy oczekujecie, bo czasami y, może być tak, że do nas coś nie przychodzi, bo oczekujemy rzeczy nierealnych, albo przychodzi iluzja, bo oczekujemy bajki, a bajkę może nam dać właściwie tylko i wyłącznie, chciałam powiedzieć iluzjonista. Nie, no jakiś narcyz na przykład. Także tak trochę się zastanowić nad tym. No. Nie czekać na kogoś, nie czekać, nie planować czegoś z kimś w lutym jest rada dla was na miłość. No. Nie czekać lub nie planować. No dobrze. No dobrze. Praca. Praca i pieniądze. Praca i pieniądze. Uważajcie na babę, być może taką dosyć energiczną lub taką dosyć taką dynamiczną na terenie pracy, która uważa, albo nic nie robi, ale sprawia wrażenie, że robi, ale nic nie robi, totalnie w ogóle nic nie robi. Albo przychodzi, wyciąga rękę po pieniądze, bo ona ma za mało, czegoś ma za mało. Tylko nie wiem, czy to, że ma za mało, to jest jej żądanie, że chce więcej, czy ona chce mieć mało, bo na przykład chce mieć mało pracy, czyli się nie udziela.
Przyjrzeć się. Przyjrzeć się takiej babie. Jeżeli nie ma takiej baby, to przyjrzeć się, czy wy przypadkiem w tym miesiącu nie czujecie się, że dużo robicie i wkładacie bardzo dużo motywacji i kreatywności w swoją pracę, a zapłata za to jest za mała. Czyli się zastanawiamy, czy ja mam wystarczająco dużo, no nie wiem, pieniędzy, klientów, pracy. Czy ja mam wystarczająco, czy ktoś się zastanawia? No. Nie, żeby była kłótnia, bo to nawet nie jest kłótnia, to jest, to może być prośba. To jeżeli ktoś się kłócił z kimś, to jest pokazane, że w tym miesiącu jakaś osoba nie będzie mieć wystarczająco dużo argumentów, żeby kontynuować tą kłótnię lub jakąś ewentualną rywalizację, czy co by to nie było. Jakaś osoba nie będzie mieć wystarczająco dużo jakby czegoś, żeby poprzeć swoje stanowisko. Nie ma wystarczająco dużo, żeby poprzeć swoje stanowisko. Więc z jakąś biedą ten ktoś tutaj przychodzi. Przychodzi walczyć, okazuje się, a, ja mam patyk, a ty masz miecz, czy tam coś tam. No. Więc ja, ja wcale nie mam wrażenia, że to wy jesteście. Ja raczej mam wrażenie, że to jest ktoś, kto wobec was przychodzi się tak zachowywać. Ale jeżeli wy rozpoznajecie siebie w tej energii, trzeba będzie trochę wyluzować. No. Żebyście wy nie skończyli w takiej sytuacji, że wy się bierzecie gdzieś tam z motyką na słońce albo mówię z patykiem do jakiejś bijatyki, gdzie ludzie wszyscy mają miecze, czy tam, nie wiem, pistolety, czy cholera wie co. A wiecie, o co chodzi? No. Także zastanowić się, czy to mogłoby gdzieś u was być prawdą. A jeżeli nie, to nie brać, nie brać, kochani. No. Jeżeli chodzi o radę, jest pokazane, że jeżeli chcecie więcej obowiązków, to weźcie więcej obowiązków. Jeżeli nie chcecie więcej obowiązków, to i tak weźcie więcej obowiązków. Czyli weźcie coś na swoje plecy. To jest jedna rzecz. Druga sprawa, jeżeli ktoś chce więcej pieniędzy, to być może trzeba temu komuś nałożyć więcej obowiązków i obserwować, czy dobrze się wywiązuje ze swoich obowiązków. Jeżeli wy chcecie więcej pieniędzy, to ktoś może was obserwować, żeby zobaczyć, czy się dobrze wywiązujecie ze swoich obowiązków. Więc rada dla was jest albo nałożyć na siebie, albo na kogoś więcej obowiązków i obserwować, albo pracować, no nie wiem, czy mogę powiedzieć lepiej, no bardziej, jakoś bardziej się zaangażować w pracę, dlatego, że ktoś was może obserwować. Dobra? Także, także takie buty. No dobrze, najlepsze do osiągnięcia.
Najlepsze do osiągnięcia. Że zobaczycie inną drogę do sukcesu w związku relacji albo w jakimś biznesie, jeżeli chodzi o pieniądze. Tak jakbyście zobaczyli, ja, ja, ja mam, ja mam takie też w głowie wyrażenie po angielsku, kiedy mówimy, że na przykład w kłótni lub w niesnasku z jakąś osobą pokaż, że jesteś ten lepszy, czy ten lepszy w cudzysłowie, no, ten dojrzalszy. Pokaż, że jesteś bardziej dojrzały, czyli nie idź jakoś tam się kłócić, nie idź jakoś tam walczyć, nie rób komuś jakichś tam problemów, tylko po prostu pokaż, że jesteś osobą dojrzałą i że y, jesteś w stanie rozwiązać jakiś tam konflikt w jakiś taki elegancki sposób. Natomiast na terenie pracy pokaż, że jesteś szefem, jeżeli jesteście, albo pokaż, że jesteś osobą na poziomie. A jeżeli nie jesteście jeszcze szefem, to jest pokazane, że w tym miesiącu może, możliwe, że zobaczycie jakąś drogę ku, powiem szczerze, nawet i albo własnemu biznesowi, czy rozwojowi własnego biznesu, albo jakiemuś awansowi. Droga do jakiegoś awansu. I to jest możliwe do osiągnięcia w tym miesiącu. Całkiem, całkiem. No. Jest pokazana również ochrona lub obrona swojego stanowiska, że to jest możliwe do zrobienia. I jest też możliwe ym, odgrodzenie się lub zablokowanie na energię z przeszłości, która wam nie sprzyja. To może chodzić o człowieka, to może chodzić o jakąś sytuację. Czyli wy jesteście odporni w tym miesiącu na energię z przeszłości, która wam nie sprzyja, ale mogłaby wrócić w lutym. No, takie buty. No dobra. Wagusia z każdym znakiem zodiaku. Od baranka do rybeczek. Od baranka do rybeczek. Waga z każdym znakiem. Od baranka do rybeczek. No, smoki przepiękne. Jeżeli macie baranka, to w lutym pogodzenie, pojednanie lub dogadanie się. Więc jeżeli się rozwodzicie, to nie musicie się pojednać, możecie się dogadać. Podpisanie umowy, ważne decyzje, odzyskanie balansu również zdrowotnego. Jeżeli macie byczulisia, ktoś bardzo tęskni i przyjdzie, powie, że kocha. Bardzo tęskni, brakuje mu i przyjdzie i powie, że kocha. Może być również miłość z kimś biednym. I ten ktoś mówi, nie mam ci co dać. Z jakiegoś powodu nie ma wam co dać, oprócz miłości, nic więcej nie ma.
Bliźnięta. Tutaj jest pokazane, że ktoś się skupia na pracy albo nie mówi wam wszystkiego na temat pracy. Na czymś się skupia, ale wam nie mówi dokładnie na czym. Jest też pokazane, że jest trudno podjąć jakąś decyzję w tym miesiącu pomiędzy wami i bliźniętami. Jeżeli macie osobę spod znaku raka, mamy pokazane rozdroże i kryzys w związku. I ktoś zatrzymuje się na tym rozdrożu i się zastanawia, w którą stronę iść, czy jest sens kontynuowania tej relacji. Albo jedna osoba jakaś jest jedną nogą w związku, drugą gdzieś w jakimś romansie. Jeżeli macie osobę spod znaku lwa, wyjście z kłótni lub pogodzenie się, ale brak progresu i brak naprawy, czyli nie wiadomo, czy ma sensu pogodzenie się, czy ma sensu, czy ma sens. A druga sprawa, ktoś może również zrezygnować z walki o coś. Wy możecie być razem w dobrej relacji, ale o coś walczyliście i pokazujecie w tym miesiącu, e, nie ma sensu o to walczyć. Z panną mamy pokazane oszczędności, w ogóle oszczędne słowa, osoba, która jest oszczędna w słowach, ale jest bardzo zdecydowana na was. Jest również poka- są pokazane również oszczędności i prze, prze, przejmowanie kontroli nad sytuacją. To są całkiem niezłe karty. Um, waga, czyli dwie wagi. Jest poka- to jakaś dziwne. Jest pokazana jakaś osoba, która kocha, jest pokazane wsparcie, ale jednocześnie nie ma żadnej, żadnego planu na przyszłość. Nie wiadomo czego, nie wiem, może jedno chce czego innego, drugie czego innego, może się nie możecie dogadać, może jedno gdzieś wyjeżdża, drugie zostaje i się tam, nie wiem, tęskni, jakaś rozłąka, ale tak jakby jedno było w innym kierunku, drugie w innym kierunku. Inne kierunki, nie można się dogadać, ale jest miłość między wami. Jeżeli chodzi o skorpiona, to mamy pokazane jakieś bardzo zdecydowane i takie, nie wiem, może nawet i dla niektórych ostateczne decyzje a propos domu, w sensie nieruchomości budynku, albo ewentualnie remontu, albo a propos rodziny. Rodziny, waszej rodziny, czy, czy, czy dalszej rodziny. Jakieś, jakaś prawda wychodzi na jaw, coś ktoś mówi, co jest prawdziwe, ale co tak, no mówię, dotyczy rodziny albo dotyczy związku, ale nie wiem, czy to, to tak jakby nie daje poczucia szczęścia, tylko daje poczucie takiego zachwiania sytuacji życiowej, tak jakby. Ze strzelcem jest pokazane na ten moment nie ma możliwości nic zmienić. Nie ma takiej opcji, nie ma takiej możliwości, to nie jest dobry czas na zmianę, czy w ogóle na cokolwiek. Z koziorożcem dwie karty romansu i obie są pokazane jako takie naprawdę bujanie w obłokach, zachwyt, zakochanie, spotkania, przyjemności. Tu nie ma żadnego, nic stabilnego. Jeżeli to jest początek relacji, to okej. Jeżeli to jest romans czyjś, no to romans czyjś. A jeżeli to jest już długo trwająca relacja, no to co to jest? Czemu ktoś buja w obłokach, czemu nie ma stabilizacji? O co to chodzi? Zastanowić się, co to może być.
Z wodnikiem osoba nie odchodzi od związku lub wraca, nie chce, chce być nadal w związku albo w jakimś innym związku, nie jest wolna, nie zostawia żony, nie zostawia męża, ewentualnie do was wraca lub was nie chce zostawić. Z rybami mamy pokazane jakieś pretensje i decyzje z tym związane. Ktoś ma pretensje o coś, co się wydarzyło, o coś, o jakąś ranę, którą ktoś komuś zadał. Ktoś ma pretensje. Nie ma na razie wybaczenia, więc nie wiem, jak to dalej pójdzie. I teraz tak, jeżeli macie osobę, z którą jesteście związani w jakiejś relacji, co ona wam chce powiedzieć? A jeżeli jesteście singlem, to gdzieś jest jakaś osoba, która wam chce powiedzieć to. No dobra, jeżeli jesteście razem, czy tam jakoś związani, osoba mówi, to nie jest dla nas odpowiedni czas, albo to nie był dla nas odpowiedni czas. No więc nie wiem na co, ale ta osoba pokazuje, to nie jest odpowiedni czas na to, na coś. Być może na dzieci, być może na to, żeby wrócić do siebie, nie wiem. Jeżeli nie jesteście razem w ogóle związani, jesteście singlem, gdzieś jest jakaś osoba, która myśli, czasem nie mogę zasnąć, myśląc o tobie. No, misiaczki, tyle. Pamiętajcie o lajkach, subach i komentarzach i koniecznie pamiętajcie o tym, że pod koniec stycznia również będzie czytanie na N U W pod tytułem Co idzie w naszą stronę w lutym. Więc być może jakieś jeszcze dodatkowe informacje a propos lutego by się tam znalazły. Misiaczki, tyle. Pamiętajcie o lajkach, subach i komentarzach, a na razie buziaczki. Pozdrowionka. No i pa pa.